Harmonogram spotkania jest bardzo bogaty, mnóstwo atrakcji i dla młodych, i dla ciut starszych. Na przykład konkurs wypieku dla naszych mam i babci, które przynosiły ciasta, którym później wszyscy mogliśmy się częstować i mamy i babcie zostaną nagrodzone za to. Ale mamy również mnóstwo atrakcji dla dzieciaków i dla młodzieży. Na przykład dmuchaniec, przed sekundką odpaliliśmy kurtynę wodną, chłopaki ze straży, dziękuję, chyba lepsza atrakcja jeszcze niż ten dmuchaniec, więc wspaniała zabawa, która dostarczyła dużo radości. Ale poza zabawą są również takie warsztaty, w których na przykład teraz, drodzy Państwo, mam okazję uczestniczyć, czyli krótko mówiąc warsztaty dziennikarstwa dla młodzieży, która w tym momencie zadaje mi pytania. A chodźcie tutaj do mnie, proszę, pokażcie się, ilu nas tutaj jest. Zobaczcie, drodzy Państwo, ta grupa oto przyszłych dziennikarzy na terenie naszej gminy będzie relacjonować to, co się teraz dzieje i to, co się będzie działo w przyszłości. Pozdrawiamy! Hej!
Niedzielne popołudnie w Budzisławiu Kościelnym upłynęło w minioną niedzielę 23 czerwca pod znakiem festynu rodzinnego. Gry i zabawy integracyjne, występy na scenie, smaczne poczęstunki poprzedziła msza święta i motocyklowa parada. Wśród licznych stoisk i warsztatów nie zabrakło także dziennikarskich, koordynowanych przez zespół Twojej Telewizji Regionalnej. Młodzi uczestnicy festynu mogli wcielić się w rolę dziennikarza i zadać zza kamery kilka pytań włodarzowi gminy i miasta Kleczew Mariuszowi Musiałowskiemu. Na wydarzenie zaprosili Caritas, OSP Budzisław Kościelny, OSP Roztoka, Gmina i Miasto Kleczew, Centrum Kultury w Kleczewie, Fundacja Aksjomat, WTZ Nieborzyn, KGW Budzisław Kościelny i tutejszy Zespół Szkolno-Przedszkolny.